Like a Hellcat.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Domind i zapraszam was do oglądania. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić takie intro, jakie ja mam lub podobne. Więc na początek to trzeba pobrać aplikację Intro Maker. Dam wam link w, w opisie. Wchodzimy w to. Jest to darmowa aplikacja. I, i tutaj mamy takie intra z podpisem game, czyli z grami do gier. Niektóre oczywiście są tutaj takie płatne, na przykład jak to. Tutaj jest no różne fajne intra, ale ja wam pokażę na przykładzie, powiedzmy, takiego mojego intra. Nie, to nie jest moje intro. Przepraszam was. To jest moje. I tutaj jest takie coś. Oczywiście możemy sobie dodać muzyczkę jeszcze do tego. Tutaj sobie wybieramy intro, outro, vlog, movie, simple, sad i tak dalej. Ale skupmy się na tym, co trzeba zrobić. Trzeba mm, styl tutaj sobie wybieracie, jaki chcecie. Wpisujemy na przykład Domind. Wybieramy kolor na przykład. No, wybierzmy ten. Możemy sobie go powiększać, obracać, robić co chcemy z nim. I już tak to na razie wygląda. Muzyczkę możemy sobie do tego dodać, ale dodamy ją później. I tutaj mamy your subtitle, czyli że cokolwiek możecie tutaj napisać. Ja napiszę y, miłego oglądania. Możemy też zmienić kolor i styl. I tak to wygląda. Muzyczka już damy sobie jakąkolwiek.
O, na przykład taką sobie chcieli, chcielibyśmy dać i dajemy sobie zanikanie, jak chcecie głos, gło, głośność sobie ustawcie także. Ja to dam na razie tak i tak to się prezentuje. I tak to się prezentuje. Możemy sobie dodać jeszcze loga, jakieś naklejki, czyli że to jest niestety tylko do intra. Mamy tutaj subscribe, możemy sobie powiększać, pomniejszyć, ale niestety nie da się do innego, dlatego ja mam na ten sposób. Link w opisie będzie do tego filmiku, jak ja zrobiłem taki przycisk. Łapkę w górę, łapkę w górę możemy dać. Tutaj różne takie loga, na przykład gdzieś tu był Instagram jeszcze. O, tutaj są różne Instagramy, Twittery, Snapchaty, Whatsappy, Facebook, Messenger i tak dalej. Więc to by było już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, żebym wiedział, że wam się spodobało. Trzymajcie się, cześć!